Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 14 dzień stycznia. Kościół proponuje nam fragment pierwszej księgi Samuela, rozdział 3, wersety od 1 do 10 i od 19 do 20 oraz Ewangelię Marka, rozdział 1, wersety od 29 do 39. Młody Samuel usługiwał Panu pod okiem Helego. W owym czasie rzadko odzywał się Pan, a widzenia nie były częste. Pewnego dnia Heli spał w zwykłym miejscu. Jego oczy zaczęły słabnąć i już nie widział, a światło Boże jeszcze nie zagasło. Samuel zaś spał w przybytku pańskim, gdzie znajdowała się Arka Przymierza. Wtedy Pan zawołał Samuela, a ten odpowiedział: oto jestem. Potem pobiegł do Helego, mówiąc mu: oto jestem, przecież mnie wołałeś. Heli odrzekł: nie wołałem cię, wróć i połóż się spać. Położył się zatem spać, lecz Pan powtórzył wołanie: Samuelu. Wstał Samuel i poszedł do Helego, mówiąc: oto jestem, przecież mnie wołałeś. Odrzekł mu: nie wołałem cię, synu mój. Wróć i połóż się spać. Samuel bowiem jeszcze nie znał Pana, a słowo pańskie nie było mu jeszcze objawione. I znowu Pan powtórzył po raz trzeci swe wołanie: Samuelu. Wstał więc i poszedł do Helego, mówiąc: oto jestem, przecież mnie wołałeś. Heli zrozumiał, że to Pan woła chłopca. Rzekł więc Heli do Samuela: idź spać. Gdyby jednak ktoś cię wołał, odpowiedz: mów, Panie, bo sługa twój słucha. Odszedł Samuel, położył się spać na swoim miejscu. Przybył Pan i stanąwszy, zawołał jak poprzednim razem: Samuelu, Samuelu. Samuel odpowiedział: mów, bo sługa twój słucha. Samuel dorastał, a Pan był z nim. Nie pozwolił upaść żadnemu jego słowu na ziemię. Cały Izrael od Dan aż do Berszeby poznał, że Samuel zyskał potwierdzenie jako prorok pański.
Moi drodzy, zapowiadałem wam, że te czytania z dni poprzednich, pierwsze czytania z dni poprzednich zapowiadają nam niesamowitą historię. No i tutaj już widzimy, co zaczyna się święcić, <laughs> mówiąc tak trochę uśmiechając się. Natomiast zauważmy, że rzeczywiście cała ta historia nadzwyczajnych narodzin Samuela prowadzi do tego, że Samuel zostaje prorokiem pańskim. W dzisiejszym pierwszym czytaniu widzimy, jak Samuel uczy się słuchać głosu pańskiego. Nie znał Pana, nie znał Jego słowa, ale Heli, doświadczony w pewien sposób już służbą przy Panu Bogu, pokierował go we właściwy sposób. Z tego czytania płynie dla nas bardzo konkretna lekcja. Bóg mówi. Jeśli otworzymy nasze serca i nasze uszy na Jego głos, usłyszymy Go. Ważne jest to, abyśmy rzeczywiście chcieli Go słuchać. Niewątpliwie usłyszymy Go na modlitwie. Niewątpliwie usłyszymy Go, kiedy będziemy rozważać Jego słowo. Niewątpliwie cudownym momentem, kiedy możemy słuchać Pana, jest także adoracja. Ale też dzisiejsze czytanie daje nam konkretną wskazówkę, że można się uczyć i najlepiej, żebyśmy mieli kogoś, kto nas w tej nauce pokieruje, kto będzie dla nas konkretnym kierownikiem, przewodnikiem, czy też towarzyszem, który pomoże nam poznać, w jaki sposób możemy rozpoznać głos Pana. Prośmy o takich ludzi. Szukajmy takich ludzi wkoło siebie. Prośmy Pana o to, by wstawiał takich ludzi na drogach naszych. Prośmy Go też o to, byśmy Go słyszeli. I to nie jest tak, że tylko Samuel słyszał Pana. Wielu innych też Go słyszało, wielu innych także dziś Go słyszy. W Ewangelii Marek ukazuje nam sytuację, w której Jezus, będąc w jednym miejscu, uzdrawia chorych, wypędza złe duchy, a potem odchodzi i kiedy uczniowie Go odnajdują, mówi, że musi iść dalej, aby innym głosić słowo. A więc to nie jest tak, że tylko w jednym miejscu dla konkretnej grupy ludzi Bóg ma swoje słowo. To słowo Bóg chce, aby docierało do wszystkich. Dlatego też zaufajmy, że Bóg również może mówić do nas i będzie do nas mówił, jeśli Mu na to pozwolimy.
Panie Jezu, dziękuję Ci za Twoje słowo i za tę prawdę, że Ty dziś pragniesz do nas mówić. Chcemy, Panie, nauczyć się Ciebie słuchać. Chcemy Ciebie słyszeć. Pomóż nam otworzyć umysły i serca na Twoje słowo. Pomóż nam otworzyć nasze uszy, byśmy wyraźnie słyszeli Twój głos i byśmy wiedzieli, jak żyć. Dziękuję Ci, Panie, za to, że pragniesz do nas mówić na modlitwie, że mówisz do nas przez swoje słowo, że jesteś obecny pośród nas, między innymi w Najświętszej Eucharystii i przez nią też pragniesz do nas mówić. Dziękuję Ci, Panie, i proszę, byśmy skorzystali z tej szansy, byśmy korzystali z tego wspaniałego daru, jaki mamy i słuchali Ciebie. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.